Cześć, nazywam się Iwona Ludwinek-Zarzeka, a ze mną jest...
Kuba Karasek.
Przez ostatnie kilkanaście tygodni testowaliśmy odzież marki Extreme Hobby. Jak się sprawdziła? O tym za chwilę. Na początek kilka słów o samej marce.
Marka Extreme Hobby wywodzi się ze sportów walki. Jest to polska marka, która od niedawna wypuściła swoją kolekcję biegową. Zastanawiacie się pewnie, co biegacze mają do sportów walki. No cóż, sprawa jest prosta. Wystarczy przebiec maraton albo przypomnieć sobie, jak czujemy się na ostatnich metrach jakiegokolwiek biegu.
W sportach walki liczy się mniej więcej to samo, co w bieganiu, jeśli chodzi o odzież. Liczy się wytrzymałość, lekkość materiałów, oddychalność, e, wygoda i Extreme Hobby jak najbardziej spełniła te potrzeby, jeśli chodzi o, mm, o nas jako biegaczy. Mm, co więcej, Extreme Hobby stworzyło specjalną technologię e, w, w swojej linii biegowej. E, chodzi o to, żeby materiał był maksymalnie wytrzymały i ważył jak najmniej. I to jak najbardziej jest odczuwalne. Rzeczywiście te materiały są bardzo lekkie, bardzo elastyczne i, i naprawdę wytrzymałe.
I trzeba powiedzieć, bardzo wygodne. O czym świadczy choćby fakt, że Artur Kujawiński przebiegł właśnie w odzieży marki Extreme Hobby jeden z najtrudniejszych, albo i najtrudniejszy bieg świata w Dolinie Śmierci Badwater. My nie byliśmy poddani aż tak ekstremalnym, aż tak ekstremalnym warunkom podczas naszych testów, ale też mm, mamy za sobą sporo kilometrów w ciuchach od Extreme Hobby.
To, co mnie zaskoczyło w kolekcji Extreme Hobby, to design. Po pierwsze, są rzeczywiście bardzo fajne i nieco unikatowe kolory. Natomiast suwak, który jest bardzo rzadko stosowany w, w odzieży biegowej, raczej jest stosowany dla kolarzy. Natomiast jeśli chodzi o bieganie, to jak najbardziej się to sprawdziło. Suwak jest zabezpieczony materiałem, więc nic nie uwiera, nic nie drapie. Bluza jest lekka, jest bardzo elastyczna, ma wycięcie na kciuk, więc też bardzo, bardzo fajnie się sprawdza, zarówno w taką pogodę jesienną, ale też i chłodniejsze dni, gdy musimy jeszcze na to założyć wiatrówkę, więc jak najbardziej na plus. A Kuba, jakie ty masz wrażenia?
Ja przede wszystkim chcę zwrócić uwagę na to, że odzież jest dopracowana, jeśli chodzi o detale. Wspomniana kieszeń na telefon, w której zmieści się nie tylko telefon, ale też kilka innych przedmiotów. Zarówno w bluzie, jak i w długich spodniach, w których miałem okazję biegać, sprawdza się bardzo dobrze. Myślę, że gdybym się uparł, zmieściłbym tam co najmniej ze cztery żele, więc spokojnie można ruszać na bardzo długie biegi. A skoro mowa o długich biegach, to też warto podkreślić wygodę. Dlatego, że Często jako biegacze stosujemy odzież, którą mamy dostępną pod ręką najbliżej, najłatwiej, chociażby koszulki, które często dostajemy w pakietach startowych. I muszę powiedzieć, że od momentu, kiedy rozpocząłem testy ciuchów Extreme Hobby, na najdłuższe treningi zawsze zabieram koszulkę właśnie Extreme Hobby. Dlaczego? Bo materiał jest bardzo lekki, bardzo wygodny, przewiewny i daje bardzo wysokie poczucie komfortu. Nie zdarzyło mi się mieć jakichkolwiek otarć, jakichkolwiek problemów, nawet po biegach trwających dłużej niż dziewięćdziesiąt minut czy w okolicach dwóch godzin. Myślę, że spokojnie Eliud Kipchoge mógłby przebiec w nim maraton.
Warto wspomnieć, że producent tej odzieży konsultuje się z samymi biegaczami, dzięki temu może optymalizować tą kolekcję właśnie pod, pod nasze potrzeby. Może bardzo szybko reagować i to jest super.
I przede wszystkim mamy do czynienia z uniwersalną linią odzieży, dlatego że znajdziemy zarówno ciuchy na lato, jak i ciuchy na taki okres jak jesień, późna jesień, myślę, że nawet zima, oczywiście także sezon wiosenny. Każdy z nas znajdzie coś dla siebie na każdą porę roku. Wspominałem wcześniej o detalach. Prosta sprawa, chociażby w bluzach czy w spodenkach znajdziemy elementy odblaskowe, które są tak ważne do biegania, zwłaszcza teraz, kiedy dzień jest coraz krótszy i coraz częściej wychodzimy na treningi po zmroku.
Podsumowując, Extreme Hobby zdało egzamin, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko biegać.
A jeżeli chcecie kupić ciuchy biegowe polskiej marki, to polecamy Extreme Hobby.